I otwieramy z tą kartą jedno kier, no trudno. Jeszcze przegraliśmy dwa oczka. Gdyby zawistował as, król, kier. No i co? O, piki, Bruno się obudził się. Pewnie nam idzie 4 piki, no ale trudno. Och, ten Bruno. A cóż to są za trefle? Wszystko to być może. Nic, przebijemy sobie. Będziemy przebijać, co się da. Tu w tę stronę trefle, a w tamtą kiery. O, dostałem lewe, to nie będziemy przebijać. O, dostałem lewe, nie będziemy przebijać. Wyrobili mi kiery. O, jeszcze jedną oddaję. Dokładamy. Dokładamy oba dwa. Nie pyskujemy. O, jeden nie dołożył. No widzicie, jaka bezczelność. Nie dołożył.
No nie mogę położyć pika. Ajajaj. Znowu karty nie było. Przegraliśmy 1-8. No wreszcie jest jakaś karta. Oczywiście. I dobrze, że spasował. Powiem jedno pik, potem trzy kiery. 4 pik. No proszę, ona gra jeden trefl od 16 gra teraz nagle. Czym ona gra? Gdzie ona ma? Jak ma 16, to gra od 16. Dobra, ja mam tak. 9, 14, 16. I tam 2 to 18, 20. Ona nagle od 16 gra. No musi mieć asa trefl. Dobra, ściągamy to. Nie no, będzie zawsze przebitka kiera. Dołożyli oba dwa. A już nie mają. No, obserwujemy dziesiątkę kier. Nie ma dziesiątki kier. Obserwujemy dziesiątkę kier.
Obserwujemy dziesiątkę kier. O, zgubiła się. No i im pasimy asa. Musi tu być as trefl. To już nie weźmie. No wreszcie coś się udało wygrać. On poparł piki z dwoma waletami. No Bruno, bardzo ładnie poparłeś piki z dwoma waletami. 7-1 wygraliśmy. Ona licytuje tak jak ma. To jest szczyt bezczelności. No nie ma nic. 3 karo. Proszę. Listuj w karo i leżą za rok. Kontra powinna być z krótkością karową, a nie karna. No oczywiście, że nie wytłumaczy, no bo po co ma wytłumaczyć? Nie gram z nim więcej. Jak można dać kontrę karną? Rozdanie skończyłem.
Karty nie ma, ale gramy hihi. Gail Fred. To jest imię. Gail to jest imię żeńskie. Barbara Raja, Nowa Zelandia. O. I Daniel, Francja. No jacyś normalni ludzie wreszcie. O. Mogę powiedzieć dwa pik. Cztery kiery, no znowu jakiś wariat. Znowu jakiś wariat. Wisuj w pika. Powinienem kontrę dać, ale już mi się nie chce, przecież to jest wariactwo. Znowu jakiś wariat. No dawaj jeszcze raz pika. W damę musiał. No musiał w damę. Musiał w damę. Ten ma dziesiątkę. No na szczęście nie. Ejku, po co w tę damę? Skoro wiadomo, że ma masa. 12. 9. 6. Masz waleta? Nie ma. 4. A jeszcze dwa kiery. No i kto ma te dwa asy? Ściągaj asy. Albo jednego trefla możesz puścić. No puść. Pierwszego trefla trzeba puścić.
No to ściągnij Asakaro. No trudno. Jeszcze 3 punkty przegraliśmy. Dlaczego? Nasze 5 pików oddawaliśmy 2 kara, 2 kiery i 5 lew. Bez 3 było. O, poszła. Denerwujące jest, jak człowiek gra i nic nie może. Powinno być 6 trefli. No ja pas. No wreszcie se zagram. Przed partią. Może wpadnę, może nie. Wis pika powinien iść. Kto ma kiery? Ertan z Turcji. No. Kolega z Turcji dobrze zalicytował i szło im. Coś im szło. 3 bez to im nie szło. Oddam 3 karowe, oddam pikowe i 2 kierowe. Kierów nie mogę ruszyć. Kiery muszą oni ruszyć. Kto ruszy kiery, traci lewe w kierach. O!
I co, kiera wyrzucisz, koleś? No, to zostało wam 5 kierów. To co, przebijesz kiera, koleś? Musisz mieć figur kierowych. No nie, nie, nie. Tego to ja biję. Tu może być czwarty walet lub dziesiątka. O, wypadło. No nie wypadło. Ale cwaniak schował waleta. A Basia schowała. 4 lewy mam, dwie jeszcze wezmę. Ho, ho. O, ho, ho. Mówiłem, że kto zagra w kiera, to za setuchnę wpadłem. Nie wiem, czy wy widzicie, że dziewiątka pik się zrobiła lewą. Przegraliśmy pół punktu, no. Ile mam? 2, 4, 7 mam. Spasuj, Basiu. Co tak długo, Basiu, nie pasujesz? <clears throat> Nie masz jak dołożyć do 6. I Basia nie ma co powiedzieć. No i wreszcie gram dobry kontrakt. Bardzo dobry kontrakt. Idzie im. Co najmniej 4 piki albo i 5. No i poproszę tu jeszcze zagrać jeszcze raz w karo. To z podasa tak Daniel zawistował. Teraz spod figury. Spod króla zawistował.
Na damy pik wyrzucę damę karo. Bardzo dobrze. Albo trefla wyrzucę. Dama pik do wyjęcia. Dwie karowe brali. 5 pikowych to 7. Dwie treflowe to 9 i jaskier to 10. To w atu? Tak dziwnie. No może jeszcze raz w atu. Nie, w karo trafił. Trafił w kar, ale grają w basie. Resztę moje. Powinien być zysk. No 4-7 przegraliśmy. Co im nie idzie 4 piki? Kiera nie oddają. Oddają karo. Dwie karowe. 5 pikowych to 7. Kierowa to 8. Drażni się ze mną. 6 kierów powiem. Kontra, no proszę. Daniel BBO. No ja pas i chcę to wygrać. No 5 pików by wygrali. Proszę, jakie mierzone w karo. Powinno być trefla.
No. Wreszcie im się odmierzyło. Dawać waleta. Dawać waleta. Nie liczyłem tego, co nie... Nie tego trefla odrzuciłem. Za 500, za dużo. Ale oni mieli do wygrania 7 pików. I przegraliśmy. Mieli 7 pików do wygrania. Wszyscy brali 13 lew piki, no ale nikt nie zagrał nawet 6. Z kim to ja gram? RTA z Turcji. Z Turcji to nie. No dawajcie, chłopaki. Na pewno nie. O! I to rozumiem. I to kolega ma temperament, jak każdy z Turcji. Lubię takich, lubię Turków. A Daniel mierzoną kontrę. Chyba że kolega z Turcji na złość mi zrobił. Jak dał rekontrę, to zrobił na złość. Nie zrobił na złość. No niedobrze. Jak w karo, to fatalnie w ogóle. Jak w trefla, to doskonale.
To kto schował damę kier? 3 bez atu sobie wrzucił. No, dobrze wrzucił, no tylko miał tam... 3 bez atu nie powinien wrzucać. Powinien policytować ze mną. Kto miał króla pik? Król pik też za impasem? Dlaczego mam takie złe układy?